Puszek i Kłębuszek. Pierwsze dni w nowym domu. W małym, przytulnym domu mieszkały dwa małe kotki, Puszek, biało-szary, i Kłębuszek, biało-rudy. Oba kotki były pełne energii i ciekawości, zawsze gotowe na nowe domowe przygody. Pewnego słonecznego poranka Puszek i Kłębuszek obudziły się w swoim miękkim kąciku pełnym poduszek i kocyków. To był ich pierwszy dzień w nowym domu. Małe kotki nie mogły się doczekać, aby poznać nowe otoczenie. Ich małe serduszka biły szybciej z ekscytacji i niepewności. Wychodząc ostrożnie z kącika, zaczęły zapoznawać się z nowym domem. Każdy krok był dla nich wielkim odkryciem. Dotykały łapkami podłogi, wąchały nowe zapachy i uważnie nasłuchiwały dźwięków domu. Każdy szelest i odgłos przyciągał ich uwagę. Ich oczy lśniły z ciekawości, a wąsy drgały z podekscytowania. Puszek, jako bardziej odważny z dwójki, pierwszy postanowił zbadać dalsze zakamarki. Kłębuszek, choć nieco bardziej ostrożny, nie odstępował go na krok. Razem tworzyli nierozłączny duet, gotowy na każde wyzwanie. Po krótkim czasie kotki dotarły do kuchni. To miejsce wydało im się magiczne, pełne nowych zapachów i smaków. W rogu kuchni stały dwie miseczki pełne świeżego mleczka i dwie z pyszną karmą dla małych kotków. Ich małe noski wyczuły znajomy, kojący zapach. Puszek, bez chwili wahania, zanurzył pyszczek w miseczce i zaczął pić biały napój. Jego oczy rozbłysły z radości, gdy poczuł chłodne mleczko na języczku. Kłębuszek dołączył do Puszka, dzieląc się z nim drugą miseczką. Wspólne picie mleczka było dla nich nie tylko przyjemnością, ale także lekcją współdzielenia. Nauczyły się, że razem smakuje lepiej i że warto się dzielić. Po chwili, gdy wszystko zostało zjedzone, kotki zaczęły bawić się pustymi kartonami i kulkami z papieru, które znalazły na podłodze. To była dla nich niesamowita zabawa. Po ekscytującym odkryciu kuchni, kotki postanowiły zbadać salon. To miejsce wydawało się jeszcze większe i bardziej tajemnicze. Puszek pierwszy wskoczył na kanapę i schował się między poduszkami. Kłębuszek, zaciekawiony, zaczął przeszukiwać kanapę, aż w końcu znalazł swojego przyjaciela. Zabawa w chowanego była pełna śmiechu i radości. W salonie znajdowało się wiele różnych mebli, które kotki chciały dokładnie wypróbować. Fotele, stoliki, regały, wszystko było dla nich nowe i fascynujące. Każdy zakamarek salonu skrywał coś interesującego.
Puszek i Kłębuszek wspinały się na meble, skakały z jednej półki na drugą i bawiły się w małych odkrywców. Zasłony okazały się doskonałym miejscem do wspinaczki. Kotki z zapałem wspinały się po materiale, patrząc na świat z góry. Były jak mali alpiniści, zdobywający swoje najwyższe szczyty. Ich małe serduszka biły szybciej z każdą nową przygodą. Nagle w domu rozległ się dziwny hałas. To odkurzacz zaczął swoją pracę. Kotki, zaskoczone i przerażone, szybko schowały się za fotelem. Dźwięk odkurzacza był dla nich nowy i budził strach. Nie wiedziały, czy to groźny potwór, czy coś nieszkodliwego. Po chwili odkurzacz zniknął, a kotki odetchnęły z ulgą. Puszek i Kłębuszek ostrożnie wyszły ze swojej kryjówki, nadal niepewne, czy odkurzacz nie wróci. Jednak ich ciekawość była silniejsza niż strach. Powoli zaczęły oswajać się z hałasem i odkryły, że odkurzacz nie jest taki straszny, jak im się wydawało. Kotki podeszły bliżej, by zbadać tajemnicze urządzenie. Odkurzacz, choć wydawał się groźny, okazał się nieszkodliwy. Puszek i Kłębuszek zaczęły go wąchać i dotykać łapkami. Wkrótce stał się dla nich kolejnym elementem ich świata, który nie budził już strachu, lecz ciekawość. A przejażdżki na sprzątającym odkurzaczu stały się ich ulubioną rozrywką. Następnym miejscem, które postanowiły zbadać, była łazienka. Woda kapiąca z kranu przyciągnęła ich uwagę. Puszek z zaciekawieniem przyglądał się kroplom, próbując złapać je łapką. Kłębuszek dołączył do zabawy, śmiejąc się z nieudanych prób złapania wody. W łazience kotki znalazły wiele interesujących rzeczy. Wanna, kosz na pranie, różne butelki i pojemniki, wszystko było dla nich nowe i fascynujące. Kłębuszek, zawsze skory do przygód, przypadkowo wpadł do miski z wodą. Mokry i zaskoczony, zaczął się śmiać, a Puszek szybko przyszedł mu z pomocą, proponując wysuszenie futerka kocykiem. Po wysuszeniu futerka, kotki kontynuowały swoje poznawanie łazienki. Odkryły, że wanna to doskonałe miejsce do zabawy w chowanego, a kosz na pranie to wspaniałe miejsce na małą drzemkę. Kotki wspinały się po półkach, bawiły się sznureczkami i cieszyły się każdą chwilą spędzoną na zabawie. Pewnego razu Puszek i Kłębuszek po wejściu do wanny odkryły, że można się w niej ślizgać, co było dla nich ogromną frajdą.
Biegały w kółko, ślizgając się i chichocząc. Gdy tylko kran zaczął kropić wodą, kotki odkryły nową zabawę – łapanie kropli wody. Krople spadały jedna po drugiej, a kotki śmiały się, próbując je złapać. Kotki nie mogły się doczekać, aby zbadać kolejne zakamarki domu. Trafiły do szafy pełnej ubrań. Puszek wspiął się na półkę, a Kłębuszek zanurkował w koszu pełnym swetrów. W szafie było ciepło i mięciutko, a kotki poczuły się jak w małym, przytulnym legowisku. Podczas wspinaczki Puszek znalazł starego, pluszowego misia. Przyniósł go do Kłębuszka, a miś szybko stał się ich ulubioną zabawką. Razem bawili się z misiem, przynosząc go wszędzie ze sobą. Odkryli, jak ważne jest posiadanie wspólnego przyjaciela i jak można się nim dzielić. Szafa kryła wiele tajemniczych zakątków. Kotki bawiły się w chowanego, odkrywały nowe miejsca i cieszyły się każdą chwilą spędzoną razem. Były jak mali odkrywcy, którzy każdego dnia odkrywają coś nowego i fascynującego. Ich przyjaźń stawała się coraz silniejsza, a one same uczyły się, jak ważna jest współpraca i wzajemne wsparcie. Pewnego popołudnia kotki wróciły do kuchni, aby poszukać nowych miejsc do zabawy. Puszek, ciekawski i odważny, zauważył lekko uchylone drzwiczki szafki. Zajrzał do środka i zobaczył wnętrze pełne garnków, pokrywek i innych ciekawych przedmiotów. Bez zastanowienia wskoczył do środka, chcąc zbadać to tajemnicze miejsce. Kłębuszek, zauważywszy zniknięcie Puszka, zaczął go szukać. Gdy dotarł do szafki, zobaczył, że drzwiczki są zamknięte. Zaniepokojony, zaczął miauczeć, próbując zwrócić na siebie uwagę. Puszek, słysząc miauczenie Kłębuszka, odpowiedział mu, ale ich kocie głosy były zbyt słabe, aby ktoś inny je usłyszał. Kłębuszek, pełen determinacji, postanowił pomóc swojemu przyjacielowi. Zaczął drapać drzwiczki szafki, próbując je otworzyć. Po chwili wysiłku udało mu się uchylić drzwiczki na tyle, aby Puszek mógł wyjść. Oba kotki były zmęczone, ale szczęśliwe, że znowu są razem. Kotki spędzały czas na zabawie różnymi zabawkami, piłeczkami, myszkami na sznurku i kulkami z papieru. Biegały po całym domu, śmiejąc się i miaucząc z radości. Po całym dniu zabaw były zmęczone, ale szczęśliwe.
Po wyczerpującej zabawie wróciły do swojego miękkiego kącika, gdzie zasnęły razem, wtulone w siebie nawzajem. Śniły o kolejnych wspólnych przygodach, marząc o nowych odkryciach i zabawach. Ich przyjaźń stawała się coraz silniejsza, a one same uczyły się, że dom jest pełen niesamowitych miejsc i przedmiotów do odkrycia. I tak zakończył się kolejny dzień pełen przygód dla dwóch małych kotków. Każdy nowy dzień przynosił nowe wyzwania i radości, a Puszek i Kłębuszek wiedziały, że razem mogą pokonać każde wyzwanie i cieszyć się każdą chwilą w swoim magicznym, przytulnym domu.